Jeszcze przed początkiem filmu chciałbym Was zaprosić na kanał Nedix, który ma 6 subskrypcji. Właśnie mnie poprosił o to, żebym go troszeczkę wypromował. I jak widzicie, ma bardzo ciekawy kanał, mimo tego bardzo wolno się rozwijający. Ma bardzo ciekawy film, jak na przykład tutaj sobie zobaczymy bardzo ciekawe miniaturki, jak na przykład zrobić baner, więc dla tych, którzy oczywiście na przykład nie mogą, to są po prostu bardzo fajne poradniki, szybko takie bardzo fajne z montażem, jak widzicie. O tak to wszystko ładnie wygląda. Moim zdaniem bardzo ciekawy kanał. Warto go sobie zasubskrybować, ci, którzy oczywiście mogą. I cóż, tak po prostu szybko, jeszcze taka inna informacja. To było moim zdaniem ostatnie promo, bo jednak ja nie jestem kanałem do promowania i dlatego zdecydowałem, że to będzie ostatnie promo. Nie piszcie w komentarzach, żebym zrobił wam promo, bo już tego nie zrobię, dlatego że no pewnie w każdym filmie musiałbym robić. No mimo tego, no fajnie troszeczkę pomóc jakiemuś kanałowi się rozwinąć, ale jednak nie można aż tak za dużo, więc to było ostatnie promo. Oczywiście warto zasubskrybować Nedixa, bo ma bardzo ciekawy kanał, mimo tego bardzo mało subskrypcji, bo 6. Mam nadzieję, że po tym filmie się zmieni. Teraz przechodzimy do filmu. Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek z FineSkiJumping Puchar Świata sezon 2021-2022. Czas na siódmy odcinek, siódmy konkurs tego sezonu. Dzisiaj rozegrany zostanie na skoczni w... nie, ósmy? A, ósmy odcinek, przepraszam, pomyliło mi się, ósmy odcinek, bo tutaj był siódmy, tutaj jest ósmy. Więc cóż. Dzisiaj czas na kolejny odcinek. Przed tym oczywiście klasyfikacja generalna Pucharu Świata. Jak widzicie, Karl Geiger dalej liderem, ale 20 punktów tylko z przewagi nad Granerudem. Trzeci Stoch, czwarty Żyła, piąty Tande, szósty Kobayashi, siódmy Stękała, ósmy Hamman, dziewiąty Laniszyk, dziesiąty Sato. Widzicie tutaj jeszcze inni. Już tutaj będą się zaczynali zawodnicy, którzy są bez punktów. Bo jeszcze nie. I tutaj właśnie widzimy, w tym jeden Polak, Paweł Wąsek, już tutaj widać już mniej już zawodników troszeczkę z tymi punktami, ale są. Dzisiaj czas na kolejny odcinek i cóż, dalej niestety nie naprawili tego błędu właśnie z reprezentacjami, niestety, więc niestety musimy z tym zrobić, że oczywiście nie będziemy mogli grać kadrami. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie jakaś nowa aktualizacja, nie wiem, bo może w tym momencie jest ta aktualizacja, jakaś tam nowa z Pucharem Świata, zobaczymy. Ale czas na teraz konkurs w Klingenthal. Jeszcze przed tym pokażę wam, jakie będą warunki dzisiaj i do tego wyniki kwalifikacji, więc cóż.
Zacznijmy. Arena w Klingenthal, temperatura 4 na plusie, wilgotność 47,8, wiatr pod narty, pogoda czysta, jeszcze detale tej skoczni, punkt K usytuowany w 125 metrze, punkt H 140 i już można zacząć konkurs indywidualny drugi w Klingenthal. Właśnie wyniki kwalifikacji, które zwyciężył Kamil Stoch, drugi Ryo Kobayashi, trzeci Markus Eisenbichler. Wszyscy Polacy zakwalifikowali się do konkursu. Oto właśnie wyniki. No, ci, którzy się nie zakwalifikowali, to można było się spodziewać, że oni się zakwalifikowali. Czas na konkurs indywidualny drugi w Klingenthal. I teraz kolejny numer startowy. Czesmir Koziszek. No bardzo mocno wieje mu w plecy. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi reprezentant Czech. Trzeba mieć mocne atomowe wybicie, a Czech tego nie ma. Ale dobrze, wyszedł z progu, ale spadł. Ale zobaczymy, która to będzie pozycja. 119 metrów i dopiero dziesiąta, więc chyba Czecha nie zobaczymy w konkursie drugiej serii. No, tylko jeden punkt zdobył w tym sezonie. Zdobył je w Wiśle. W inauguracji miał być liderem czeskiej ekipy, a co się stało, to się stało. Jewgenij Klimow. Zobaczymy, jak się spisze, już punktowo w tym sezonie. Właśnie tutaj w Klingenthal. Zobaczymy, czy to będzie drugie punkty z rzędu. Nie, krótko. Jewgenij Klimow bardzo niestabilny w tym sezonie jest Rosjanin. 111,5 i ostatnia pozycja. Bardzo słaby wynik. Fatalny, można powiedzieć. No, liderem Žiga Jelar. Zobaczymy, czy ktoś go wyprzedzi. No 0,2 wyprzedził Schwingenzauera. A teraz Władimir Zografski, reprezentant Bułgarii. 124,5 metra musi skoczyć Bułgar, aby mieć prowadzenie. Teraz miał dużą szansę stanięcie na podium. To był początek sezonu i Wisła. Teraz dobry skok Władimira Zografskiego. Widać to było, że już w właśnie kwalifikacjach skakał bardzo ładnie. I widać, mogą być drugie punkty w tym sezonie Bułgara. Prowadzi z dużą przewagą nad Jelarem. No, ale prędzej czy później moim zdaniem obaj się rozdzielą. I teraz Michal Hayböck. Michal Hayböck, który miał dużo szczęścia, ponieważ w kwalifikacjach zajął 49. pozycję. A gdyby się nie zakwalifikował, to byłby dramat.
A to jest krótko. Krótko ma Hayböck. 112 metrów i jest 31. Nie ma go w drugiej serii. No fatalny skok Hayböcka. No widać, że dzisiaj nie jest w sosie, bo też słabo kwalifikacje. No jest słabo. Małe problemy techniczne. Mamy nadzieję, że teraz jest wszystko ok. Już możemy wracać. Markus Eisenbichler, reprezentant Niemiec, który jest niestabilny. W sezonie bardzo niestabilny, bo jedno podium w tym sezonie, Ruka trzecie miejsce. Ale teraz Eisenbichler będzie daleko. Czy nie aż tak daleko, ale warunki były dla niego piekielnie trudne. 127,5 i jest drugi, więc przegrywa z Władimirem Zografskim, który no sensacyjnie będzie może, no, nie powiedziałbym, że na podium, ale no byłoby bardzo ciekawe, gdyby stanął na podium. Czy, no w Wiśle też miał dużą szansę. Peter Prevc, trzeci w konkursie pierwszym w Klingenthal. Zobaczymy, jak będzie teraz. Ale teraz Prevc leci i mamy nowego lidera. To jest pewne. Widać, że Prevc polubił skocznie w Klingenthal. 135 metrów, 137,5 to nota Petera i jest dużą przewagą nad Zografskim liderem. I teraz Dawid Kubacki. Dawid, no który tak sobie skakał w kwalifikacjach. Widać, że jakby powracał do tej swojej dawnej formy. Mimo tego, że jeszcze w tym sezonie stanął na podium. Liczymy na Dawida, niech skoczy daleko. A niestety krótko. Niestety kolejny krótki skok Dawida. 106 metrów i nie ma go w konkursie. Dramatycznie. No coś się dzieje z Dawidem. Naprawdę coś się dzieje złego. No mamy nadzieję, że po prostu to jest no po prostu słaba forma i tyle. Mam nadzieję, że prędzej czy później i tak ta forma zostanie naprawiona i będzie skakał daleko. I teraz Ryoyu Kobayashi, drugi w dzisiejszych kwalifikacjach. Zobaczymy, jak sobie poradzi, bo był już zwycięzca tego sezonu. W Wiśle zwyciężył. Ex aequo z Danielem Andre Tande. Ale to jest też krótki skok. 117 metrów. Widać, że te warunki nie są dobre. I dopiero 41 Ryoyu. Fatalnie. No bardzo dziwnie. Kubacki słabo, Hayböck słabo, Kobayashi słabo. Nie wygląda to dobrze. Ale teraz reprezentant Norwegii, Daniel Andre Tande. Popatrzmy, ile poleci Norweg.
Ale jakie są tutaj trudne warunki dzisiaj? 111 metrów i tandem też skacze krótko. Jest dopiero 43. Co się dzieje z tymi warunkami dzisiaj w Klingenthal? Fatalnie. No bardzo fatalnie. Można powiedzieć, no bardzo słabo dzisiaj się ogląda konkurs. I liderem po pierwszej serii jest Piotr Żyła, drugi Daniel Huber, trzeci Halvor Egner Granerud, czwarty Geiger, szósty, piąty Lanišek, szósty Stoch, siódmy Prevc, ósmy Kraft, dziesiąty Hamman i dziesiąty Yuki Sato, później 15 Zniszczoł, 16 Stękała, 17 Wolny, Wąsek, 36 niestety bez kwalifikacji Dawid Kubacki. Czas na drugą serię konkursu indywidualnego w Klingenthal. Czas na drugą serię konkursu indywidualnego w Klingenthal. Liderem po pierwszej serii jest Piotrek Żyła, który zajął drugie miejsce w sobotnim konkursie. Rozpoczyna drugą serię. I teraz Markus Eisenbichler, 14. miejsce po pierwszej serii. Popatrzmy. Markus Eisenbichler już będzie miał na pewno punkty. A będzie ich miał mało, bo to jest krótki skok. Bardzo trudne miał warunki Markus Eisenbichler, 109 metrów i jest na ostatniej pozycji. No fatalnie. Bardzo fatalnie w Klingenthal się ogląda ten konkurs. Bardzo trudno dzisiaj zawodnikom się po prostu skacze. Ale teraz Władimir Zografski. 13. miejsce po pierwszej serii, 131 metrów. Zobaczymy, jak się spisze Władimir Zografski. Dobrze się wybił Władimir, ale to też nie jest dobry skok. 119,5. Jest to skok na 17. pozycję. No i też bardzo mocno spadnie w klasyfikacji dzisiejszego konkursu. Reprezentant Bułgarii. I teraz czas na Yukiya Sato, 10. po pierwszej serii. Najlepszy z Japończyków. Przypomnę, Ryoyu się nie zakwalifikował do drugiej serii, co troszeczkę jest sensacją. Popatrzmy na Yukiya Sato. Ładnie wyszedł z progu Yukiya Sato i będzie nowym liderem, ale no na dwie nogi wylądowane. 143,5 metra jest to skok oczywiście na prowadzenie. No ale no to lądowanie na dwie nogi oczywiście wyprzedza Johanna Andre Forfanga z dużą przewagą mimo takiego lądowania. I teraz Martin Hamman bardzo ładnie skakał w pierwszym konkursie w Klingenthal. Zajął miejsce w czołowej dziesiątce. Też jest w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata bardzo wysoko. I teraz będzie to wyglądało na bardzo daleki skok. I będzie chyba nowym liderem Martin Hamman. 140 metrów jest to pozycja, która daje mu prowadzenie Martinowi Hammanowi. Bardzo ładny skok, trzeba powiedzieć.
Ale teraz Stefan Kraft będzie miał szansę na najlepszą lokatę w tym sezonie. Bo jeszcze Stefan Kraft w tym sezonie nie stanął na podium. Zobaczymy. Stefan Kraft już w powietrzu. Ładnie położył się na nartę, ale chyba krócej. Chyba przegra z Hammanem. 138 metrów. Tak jest, przegrywa z Hammanem. Więc no, Hamman no, już awansował jedną pozycję. Zobaczymy, o ile będzie awansował. I Peter Prevc, który widać, że dobrze się czuje na skoczni w Vogtland Arenie. I popatrzmy na Petera Prevca. Ładnie się wybił Peter. I dobry skok, ale czy będzie liderem? 135 metrów, ale jest czwarty. Nie będzie podium dla Słoweńca dzisiaj. Ale i tak dobry wynik Słoweńca, to trzeba powiedzieć. Bardzo fajnie tutaj skacze Słoweniec. Równo i stabilnie. Ale teraz Kamil. Dwóch Polaków w czołowej dziesiątce dzisiejszego konkursu będziemy mieli. Chyba, ale popatrzmy teraz na Kamila. Już mniej wieje mu pod plecy. I Kamil, dobrze to wygląda. Będzie daleko. I mamy nowego lidera, Kamila Stocha. 142 metry. Jest to skok oczywiście na prowadzenie. Wyprzedzi Martina Hammana, to jest pewne. Spycha go na drugą pozycję. Ale teraz Anže Lanišek, reprezentant Słowenii. No Peter tak sobie się spisał. Zobaczymy, jak się spisze reprezentant właśnie rodaka Petera Prevca Słowenii. Dobrze to wygląda i Anže Lanišek daleko! Ale czy obejmie prowadzenie? 144,5 i jest liderem. Jest liderem. Wyprzedza Kamila Stocha. Mało się cieszył z tego prowadzenia Kamil. Ale pamiętajmy jeszcze Piotrek Żyła, ale teraz Karl Geiger, lider Pucharu Świata. Lider, no zobaczymy, czy obroni właśnie ten plastron lidera. 20 punktów przewagi nad Granerudem. I wysoko leci Geiger i daleko, ale na dwie nogi. 291, nie, nie będzie liderem, 146,5 i jest trzeci, więc nawet nie wyprzedza Kamila Stocha. 3 punkty straty do Kamila. Już 6,3 punktów straty do reprezentanta Słowenii Anže Laniška. Ale teraz Halvor Egner Granerud. Już tutaj jest włączanie się o podium. Czy Granerud skoczy daleko? Zwyciężył tutaj właśnie w wcześniejszym konkursie, ale on też ląduje na dwie nogi. 291, 146,5 jest trzeci Granerud. Chyba dzisiaj nie będzie podia dla Norwega. Lanišek już będzie na podium, ale w kwestia jest tego, czy Daniel Huber stanie na podium dzisiejszego konkursu. Daniel Huber, drugi po pierwszej serii, 137,5 metra, dobry skok w takich warunkach. Zobaczymy, czy wyprzedzi Kamila Stocha, bo tu też jeszcze się włącza Kamil Stocho o zwycięstwo, ale chyba Kamil nie! Daniel Huber nie stanie na podium! 140,5 metra jest dopiero piąty, co to oznacza, że Kamil stanie na podium. Już przynajmniej jednego Polaka mamy, bo teraz lider po pierwszej serii, Piotr Żyła, przypomnę, w 2013 roku zwyciężył w Oslo ex aequo z Gregorem Schlierenzauerem. To była sensacja. Później w 2019, 2020 roku stanął na podium w Bad Mitterndorf, zwyciężył wtedy konkurs. I czy dzisiaj będzie drugie zwycięstwo? Chyba nie. Czy będzie, nie będzie trzeciego? 136 i jest drugi Piotrek. Mamy podium z Piotrem Żyłą, ale Anže Lanišek zwycięża konkurs indywidualny, jego pierwszy konkurs w karierze. Drugi Żyła, trzeci Stoch, czwarty Granerud, piąty Geiger, szósty Hube, siódmy Hamman, ósmy Kraft, dziewiąty Sato i 10. Prevc. Polacy 13. Stękała, 20. Zniszczoł i 21. Wolny. Tak to wygląda. Czas na ceremonię dekoracji. Oczywiście Lanišek i dwóch Polaków. Widać, że pięknie kończył Polacy na Vogtlandalena ten weekend z Klingenthal. No dobra, już, już, już. Tyle. No przepraszam bardzo, to był słaby konkurs, tak wiem. Pewnie będziecie mi wyzywać w komentarzu, że słabo skakałem, ale niestety ja nie mogę skakać jak maszyna, nie mogę skakać tym, że o, fajnie, dobra, cicho, ja musiałem tak sobie ustawić, bo jednak troszeczkę trzeba było wziąć fair, że jednak wiatr wieje w plecy, ale nie spodziewałem się, że w Klingenthal aż tak mocno wieje. Teraz klasyfikacja generalna. Geiger dalej liderem. Drugi Stoch, trzeci Żyła, trzeci Stoch, czwarty Żyła, piąty Lanišek, szósty Tandy, siódmy Kobayashi, jeszcze tutaj reszta Polaków, ho, ho. No, tutaj. No już tutaj jeszcze zawodnicy, którzy nie punktowali. Puchar Narodów jeszcze, dalej Norwegowie są liderami. I następne dwa konkursy będą w Engelbergu, ale następny odcinek będzie może z komputera, nic nie obiecuję, bo zawsze obiecywałem, kiedy początek był to, zawsze obiecywałem, że będzie film, a wychodził następnego dnia, czyli wtedy, gdy miałem nagrać, to nie wychodził i następnego dnia było nagrane, więc nic nie obiecuję, ale jeżeli wyjdzie, to będzie spoko, bo muszę najpierw opanować mój mikrofon, bo jest spoko. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. A później zrobimy sobie te dwa konkursy w Engelbergu, oczywiście jeden odcinek jednym. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.